Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer w kolejnym odcinku z Maratonu DBD i ze mną Sylwia w tle oczywiście. Tak.
Witam was.
Ogólnie zagramy sobie właśnie dzisiaj czas na naszą wiedźmę i zagramy sobie z sercem babci i zerdzawiałymi kajdanami. Ogólnie serce babci co robi? Gdy ocalali aktywują pułapkę, zasięg terroru wiedźmy wynosi 0. Zwiększa zasięg terroru błotnych fantomów o 16. I tak, kajdany dają, że ocalali nie dostają żadnego powiadomienia o tym, że pułapka się odpaliła. I widmowe pułapki nie aktywują błotnych fantomów. Także jak oni wdepną w tą pułapkę, nie będą wiedzieli, że mam 0 terror radius, także myślę, że to nawet niezły pomysł. A perki jakie mamy to ruina, mroczne oddanie Barbę i Pub Goes the Weasel. No taki dziwny secik, nie powiem, nie powiem. Ale co my tu na przykład mamy, kurde, w tym klątwa dreszcz polowania i zostaw najlepszy na koniec. No to tak, kurde, ciul. A co mam tutaj do wzięcia jeszcze na przykład, kurde? Trzecia pieczęć, zaraźliwy strach, no takie te perki widzicie, takie kurde, takie no nie wiem, 2 na 10. Nie będę brał Noeda, bo nie chcę grać aż tak bardzo z tym Noedem. Czasami się przydaje, ale bez przesady. Ogólnie to widzę, kurczę, nie wyszukała nam jednego surwa, przez to jestem trochę zły, bo zaczął... O, dołączył, dziękuję panu. Dajemy reda upa. Dajemy reda upa, dajemy reda upa. I co? I Odisz czeka, o proszę. I oczywiście, jeżeli odcineczek się spodobał, nie zapomnijcie dupnąć lajkensa.
Odi, cineczek.
Odcineczek, boy. Także pamiętajcie, lajka dajcie, suby, bo suby dochodzą, widzę ogólnie, bo komunikaty dostaję o subskrypcjach przez DBD, myślę.
Suby dochodzą do twoich filmów chyba. <laughs>
No, może tak, <laughs> kto wie. Także no, bardzo, bardzo, bardzo zacnie, że subki dochodzą w jakikolwiek sposób.
O.
Także no. Także bez zbędnego gadania lecimy to wiedźmą. Przyznam szczerze, od razu wiedźmą grałem... Czekajcie.
Dawno.
A, w sumie grałem raz w życiu. Bo w sumie jakie dawno, przecież ja kurde kupiłem Wiedźmę niedawno, więc... O, Blood Party Streamers. Bardzo zacnie. Mamy 125% więcej. Druga rozgrywka Wiedźmą, jeżeli chodzi o mój gameplay, także nie zdziw się, ja będę kompletnym gównem. Tak samo jak na Huntresce w sumie. Ale na Huntresce zabiliśmy, także no.
Kuźwa, ty w Rokecie co ludzi gra teraz.
Mówisz? Bo koniec Battle Passa chyba, nie?
203 tysiące.
To do tego pewnie. To wiesz, ludzie ekspią.
Ta.
Także pamiętajcie like, pamiętajcie, kto nie ma suba, to suba, pierdzielni w dzwonia. Lajka może zostawić, ale YouTube i tak cofnie, także komentarz możesz dać w sumie.
Bicie w dzwona jak w rajf.
Bijcie w dzwona jak Jan... Co? Jak Jan Paweł II chciałem powiedzieć, ale nie wiem, czy to w sumie... A, nieważne, dobra. Oczywiście gra ładuje się niezmiernie mozolnie, jak jesteśmy w stanie to zauważyć. Ja przesunę trochę bardziej lampeczkę, żebyście mój szpetny ryj widzieli bardziej. Patrzcie, nawet się... Przepraszam za to, wyczeszę. Patrzcie, o cyk, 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 cyk. Jeszcze bardziej rozpieprzona fryzura, jaka mogła być.
Ej, mam pomysł na animację do ciebie, do odcinków.
Animację? Co taką bajkową jakby.
Że jak mówisz, żeby ludzie subowali i dasz takiego wrajfa, który bije w dzwonka i znaczek subskrypcji.
<laughs> Tak, dokładnie.
Wrajf, który bije dzwonem w znaczek subskrypcji.
Pierdzielni. Tak. Good idea. Takie zmniejszony ekran w rajfie, co tak...
I subskrypcja, no panie. Jak ta gra nie wypali, kur, bo już widzę, że się ładuje tak, że się kompletnie nie ładuje, to się zesram. Bo czekanie na lobby.
Mi jakiś surf się nie załadował.
Ja czuję, że ten odcinek się nie pojawi, bo kur wywali lobby. Dead by Lobby. Kto wie, ten wie. Dead by Lobby, najlepsza gra.
I zmontujesz, dokleisz drugi raz, jak będziesz się ładował.
Ta, no, zmontuję, żeby Camtasia Studio mi spieprzyła całe audio. No, to, no dokładnie, dokładnie.
No to co nagrasz jeszcze raz.
Muszę jakiś inny w końcu do montażu program wziąć, który nie pieprzy audio. O, nie. Jest gierka! Mamy to. Duszna kopalnia, posiadłość Macmillanów. Okej. Mamy gierkę. Czy ja mam jakiegoś surfa? Nie. Bonus za rozłączenie. Dzięki, dzięki, kurde. To było na tyle, jeżeli chodzi o odcinek z naszej kochanej wiedźmy. Jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapencji.
Ach. <laughs>
No i co? No i kończymy. <laughs> O kur... Ogólnie tak, no... Przeciągnę ten odcinek. Będę czekał w lobby. Zobaczymy, czy to potrwa 2 lata. Czy mi zjadł perka? Nie wiem, kur.
Będzie.
Ale mam nadzieję, że to nie będzie 2 lata trwało. Ogólnie co ja mogę powiedzieć? No, że bardzo fajnie, serię przyjęliście, lajkujecie, ale YouTube cofa. Także tak.
Dokładnie, tak jak u mnie.
Oczywiście wam, dokładnie, jak u każdego chyba z nas niestety. Także ogólnie co, będę do was teraz gadał, zobaczymy, w jakim obrębie znajdzie grę. Jak nie znajdzie za chwilę, to pieprzę i zatrzymam nagrywanie.
50 minut.
Także widzicie, jaki jestem dobry. Tak, ogólnie wszystkie sety mam przygotowane na kolejnych killerów. Może teraz taki easter egg wam dam. Patrzcie, no doktorze sobie zagramy takimi perkami. Go doktor jest kur tak bardzo do prestiżu, że to jest ja pieprzę. No tak gówniane perki, że to jest po prostu smutne. Patrzcie to kur, co ja mam? Bestialski dozorca, Make Your Choice, No Ed, Niepokój, Whispersy, Bezlitosny, Przeciążenie, Tonatka, którą mam wybraną, Iron Grab, Baraba na najniższym, którą mam, Obecność przytaczająca, Jęki i Brutal Strength. To wszystko, kur, nawet nie mam jednej strony zapełnionej perków, bo on był ekspiony pierwszy od dawna. Także ścierwo na nim jest. Kanibala trochę zekspiłem do 36, nie, do 40 poziomu, miał tam jakoś 32. Dostałem Barbę najwyższym, Bloody Butchera sobie wybrałem i Ruinkę dostałem na nim, także sobie wybrałem tą Ruinkę na panie Jędryku, też nie mamy największej jakości perków, że tak powiem, tutaj widzicie, nawet strony nie ma też, także a Jędrek tak średnio.
Jędrek.
Freddie Mercury, ani jednej gry nie rozegrałem jeszcze nowym Freddiem, także będzie taka imba, coś czuję, kurna, na odcinku, że to po prostu się w głowie nie będzie mieściło ogólnie. Pani Piggy Amanda, ona ma takie perki, jakie chcę. Whispersy to jest jedyny surf, na którym, jedyny killer, na którym używam Whispersów. Nurse Calling, Make Your Choice, ten bestialski się... Te obserwacje, kurde, bestialskie myślę, że do zmiany, bo nie wiem, czy, wiecie, zero terror, się zmniejsza terror radius, się spoko, ja lubię tego perka, ale czy na nią aż tak, kurde, jak na kuckach mam zero terror radius, nie wiem, no zastanowię się, może kiedyś na zmianką. Pan Clown, Koszalińczyk, co on ma? To jest w ogóle, kur, rekord tych perków, naprawdę, wytrzymały najwyższy poziom, Brutal Strength najwyższy poziom, Pop Goes the Weasel, nie najwyższy poziom i Barbecue na najniższym poziomie, to jest kur hicior. Też do prestiżu po prostu ten klaunik niestety z Koszalina.
Nie no.
Nie mówię, że mi przeszkadza ten Brutal Strength i wytrzymały, ale po prostu lupowanie się z klaunem kończy się zazwyczaj tak, że dostaniesz butelką, dostaniesz slowa i dostaniesz bażanta w ryj. Także no tak to się prezentuje z mojej perspektywy, jak gram. Na przykład, o, zjawa to w ogóle. Ja się nie, co ja w ogóle na niej mam? Zobaczmy. Barba, Nurse Calling, Make Your Choice.
No, cicha zjawa.
No tak, ale nie, no patrzę na perki. Barba, Make Your Choice widzę, Nurse Calling i wytrzymały. No ale nie mam Spirit Fury. Ale to aż tak potrzebuję Spirit Fury, myślę, że nie. Także tak się prezentuje. Zjawą też nie umiem zbytnio grać. The Legion, Legion nasz kochany. Akurat Legion ma spoko perki nawet. Ruinka, Noed, Jęki na najwyższym poziomie. Jęki bym chciał mieć na sprytkę na najwyższym poziomie, bo jęki są po prostu spoko na sprytkę, ale nie posiadam. Smutne. I Nurse Calling. Nurse Calling, nie wiem, ja lubię Nurse Calling, naprawdę. Nurse Calling według mnie jest tak spoko perkiem po prostu. Ale nie wiem, co tu już, co mnie pasuje w tym secie, szczerze mówiąc. Ruina, Jęki, Nurse Calling, Noed. No nie wiem, w sumie tak, nie wiem, nawet nieźle chyba myślę, że ten Legion się prezentuje ogólnie. Tak, nawet tak nieźle, no. O, Plaga. Ostatnio graliśmy na Plagę, dostaliśmy gwałt ostry, kur. Ten killer według mnie jest do nerfienia, bo jest popieprzony. Naprawdę, szkoda strzępić ryja. Co ja na niej mam? Ruina, najwyższy poziom, skażona interwencja, nie na, a nie, na najwyższym poziomie. To, że 2 minuty 3 generatory są zamknięte na początek rozgrywki. Barbecue i jęki na niej też. Czemu ja na niej jęki używam? Kur, nie wiem w sumie szczerze. Ale co ja tutaj mam do dodania? A, jak ja mam potworną świątynię, to się nie dziwię, kur. O kula. <laughs> No, ten tekst to jest przepiękny ogólnie, naprawdę. Został nam pan Ghostface z Demogorgon. Na Ghostface co ja mam? Kur, Ghostface to jest jedna wielka porażka, jeżeli chodzi o perki.
Gravity sings for me!
The universe sings for me. O nie, kurde, Gravity, ty. Tam jesteś Gravity. No tak, na panie Ghostface'ie nie mamy żadnego fioletowego perka piękniętego. Mamy Nurse Calling najniższy poziom, dreszczyk emocji nie najniższy. Kpina chyba najwyższy, bo jeżeli się nie mylę, to kpina nie ma fioletowego poziomu, nie pamiętasz, panie Sylwio? Chyba, nie, chyba zielony najwyższy, nie?
Nie, ona jest zielona.
Właśnie, no to jest akurat najwyższy poziom akurat i Hunting Grounds mamy. W sensie on ma 37 poziom, pewnie dlatego raczej myślę, że raczej nie mamy fioletowych perków jeszcze. Zobaczmy, a dajmy sobie level w sumie, patrzcie, cyk, cyk, cyk. I co my tu mamy? Majsterkowicz jest, ja pierdobra, nieważne, bez komentarza. I mamy pana, kogo tutaj mamy? Demogorgusia. Demogorguś ma Nurse Calling na dwójeczce, Barbę najniższy poziom, osłabienie woli. Co to kurwa w ogóle robi? Niepokój, jaki wzbudzasz, wyczerpuje i osłabuje twoje ofiary. Podczas naprawiania generatorów o postępie naprawy mniejszym niż 50% ocaleni otrzymują efekt wyczerpania. Licznik istniejących stanów wyczerpania u ocalałych naprawiających generatory zostaje wstrzymany na czas trwania, który utrzymuje się przez 2 sekundy. Jeśli to jest ogólnie tak, spoko pod takim pozorem, że powiedzmy ktoś ma sprinta Ale jak kręci gena, to ma wyczerpanie, także nie zesprintuje, jak jesteśmy koło niego. O, wyszukało lobby. To widzicie, akurat tam mówiłem wszystkie postacie, jak się prezentują na ten maraton. Oj, patrzcie, nawet wszyscy są ready, także jazda, pani Wiedźma.
Pokczam.
Pierwszy raz dłuższy odcinek, bo tłumaczę coś, także no. Kogo my tu mamy? Nancy, jakiegoś Ruska z latarką jako Lori Strode, Klodetkę i ładną Niję nawet, taką z zielonkimi włoskami. Okej, I can win this, I think. Ciastko uciekiniera, okej, gówno perki, czyli dobra. Zobaczymy, jak gierka się prezentowała. Także tak się prezentują wszystkie postacie na nasz maraton. Nie wiem, czy w tym czasie wejdzie oni. Jak tak, to nagramy, bo zbieram i kiszę milion. Jak widzicie, prawie już mam, bo tam mamy 750 tysięcy, coś takiego myślę. Także to kwestia czasu tylko wyekspienia tego. Zobaczymy, czy do tego czasu wyjdzie ten Oni. We shall see. Zostało nam tam jeszcze trochę killerów, także może wyjdzie. Nie wiem, jaka jest data oficjalna. Jak ktoś wie, to możecie napisać w komentarzu. O, wiedźma, dostali komunikata. Jeśli na samym... Aha, może wybrać pułapkę, do której chcę się teleportować, patrząc na nią. Serio? Myślałem, że to park taki, kurde, jest. O, kolejna posiadłość Macmillan. Teraz nie zdiskonektowało, także zacnie się to prezentuje. Okej, i oczywiście tutaj sobie na pelecie rozstawmy, kurde, pierwszą, cyk, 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 rozstaw pułapkę, cyk. Dobra, ogólnie, jeżeli mam być w 100% wami szczery, nie lubię wiedźmy. Nie uważam go za jakoś mega useful killera, ale to moje osobiste zdanie, dlatego może ją dopiero teraz kupiłem, niedawno. Jakoś po prostu, nie wiem, nie lubię grać wiedźmą, no, jeżeli mam być szczery. Nagrałem ją tylko i wyłącznie po to, żeby był maraton. Się nie mówię, raz na jakiś czas sobie pewnie zagram, bo to tyle killerów, co się ma, jak każdy DLC jest, no to wiecie, grzech nie zagrać. Okej, i teraz tak, jak oni wdepną w to gówno, mam 0 terror radius, plus nie dostają komunikatów, że wdepli w to gówno.
Nani?
Nani? Nani? I ten taki typek. O, typek zdiskonektował! Uhu! Lecimy! Nie wiem dlaczego.
Bawimy się.
To fajny odcinek nam wyjdzie, naprawdę. Teraz powinny 3 surwy zdiskonektować. Ale dostałaś pranka, koleżanko. O, ściągnęli mi co? A, ruinę, okej, to dość szybko. Czy typek zdiskonektował przez to, że miałem ruinę? Kur, to jest naprawdę możliwe w sumie.
<laughs> Jak
Jak Przemko. What's up, fuckers?
Może Przemek zmienił nickname to on.
Oho! O, dobra, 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 Lori, ty jesteś, kur, jednak Bóg. Latarkowiec oczywiście, jak zwykle, nie? I piwnica. Bardzo miło.
A ma Object of Obsession?
Nie, chyba nie ma, nie ma.
Szkoda.
Szkoda? No w sumie. Lecimy tutaj, skręcam gena zaraz, ale wystranę. Ona idzie na ostatni hak sobie. Syk, siema, mordo. Mordobicie, mordobicie. Tutaj rozstawmy sobie trapa, tak.
Okej, dwa trapy, albo dobra, jeden, niech będzie. Mam Pop Goes the Weasel, o proszę, a tutaj kręcą gena, to sobie go skopiemy. Proszę państwa, ale piękny Pop Goes the Weasel. I cyk, genik zniszczony. Trzy trapy jeszcze mam, postawmy tutaj, postawmy koło okna w Killer Shacku, myślę, cyk. Okej, dobra, I think it's good. Chodźmy sobie już stąd, żeby nie było, że kampie czy coś takiego. Tutaj jeszcze rozstawmy 0 trapów już, kurde, do wykorzystania.
Broń Boże.
Broń Boże, jaka! Proszę państwa, o czym my mówimy. Okej, chodźmy szukać, niech oni ją sobie ściągną i tak są we trzech, a ja nie chcę po prostu, być friendly, bo wiecie, to patologia jest trochę. Myślę, nie chcę po prostu kolejny raz nagrywać odcinka 2 lata. Byłoby to niemiłe dla mnie. Okej, mamy Niję.
Pierdolisz.
Ha! Ten zero terror radius zadziałał, ona nie orientowała się, że w ogóle w tej strony. Wow, nice. Ej, spoko. Spoko, spoko. Zacnie nawet. Mamy tu hak. Wisi, wisi. Robimy, koleżanko. Oni kręcą tego gena we dwóch. Tryhardzik poszedł ostry. No, kładź kurto debilko. Nie mogłem, no ja pier... Dobra, jesteśmy zacofani w rozwoju najwidoczniej. Dobra, idziemy tam szybko, bo oni kręcą tego gena we dwóch. Mamy Pop Goes the Weasel znowu. A to jest ten sam gen, którego skopałem, także siemano, ale nope. O. A nawet go nie zdążyli tyknąć jeszcze. Ha! To nice. O, tylko że zmarnujemy sobie tego Pop Goes the Weasel, ale wsrane w to, Boże.
Jak musieli go tyknąć minimalnie, że mogli go znowu kopać.
Myślę, nie mogę, właśnie nie mogę, nie? Dlatego mówię, że nie kopnęli, że go nie tyknęli niestety, no.
A.
O kur... A czasami ludzi, kurde, nie wiem, czasami robię tak bamboozled z ludźmi. Naprawdę, to jest smutne, jak czasami bambuzla dostają, jak ja coś robię, kurde, że nagle, a nie, a jednak się wrócę tu do tego okna, hello, takie. Dobra, idziesz, koleżanko, na hak.
Wujka Miraża robisz?
Wujek Mirago. Miragę, Miragę, zagraj w Baba Jagę. Dobra, typiarka jest ranna, tamtej Lori zależy na to, żeby ją wyleczyć, a ja już ich widzę. Siema, uhu! Cześć, koleżanki. Zagramy w grę. O.
Baba Jaga to John Wick, człowiek.
Siema, Nia. <laughs> Possasz mego kija? No to się... Czy uważam to za tunneling? Nie widziałem, gdzie była Lori, także myślę, że nie. Niestety, koleżanko, giniesz. Ja się nie wiem, czy giniesz już, ale dwóch wisi na haku. No szkoda, że ten...
Jak ja Nurską, co stunelowałem typiarę 3 razy pod rząd.
Well. Unlucky, czasami tak bywa, no kur... Czasami ciężko nie stunelować, że tak powiem.
No bo i ten, co go ściągnął, uciekł, no to kurde.
No właśnie. Czasami... O, tutaj, o, proszę, Barba nam pokazała, że tutaj jest Lori. O, widzę, że wystrzeliłaś w strasznie dobrym momencie, koleżanko. Wcale tego nie widziałem, co ty?
Siema. Tam jest Paletson Michal? Myślę, że będzie Paletson Michal. O, ale o, walimy, nie gonimy jej. Pop go the tutaj skopmy gena sobie na spokojnie. Postawmy sobie trapka, cyk. Dodatkowe punkty. Tutaj też rozstawmy sobie trapka. Nam się nie śpieszy, naprawdę, kur. Okej, chodźmy dalej. Rozstawmy tutaj trapka, cyk. Elegancko. No ściągnijcie ją, bo ja chcę, żeby ta gierka chociaż trochę potrwała, naprawdę, zależy mi na tym. Naprawdę mi na tym zależy, koledzy. Okej, typek Banita jest ranna. Lori Sztrot gdzieś się uciekł, ale ja wolałem sobie skopać gena. Myślę, że to był dobry wybór, zważając na to, że jest ich tylko trzech, bo to będzie raczej easy peasy lemon squeezy. Ale niech też parę genów oni skręcą sobie, niech nie będę, nie chcę być... O, widzę, że chyba tutaj był elegancki, damy radę, plus wiedza o botanice. Typiarka nie wiem co robi, a leczy typa, okej, no to sorry, ale Nurse Calling. A nie, nie mam Nurse Calling, ja widziałem na czym, kur. O kur, ale spieprzyłaś. O, dobra. Teraz powinienem, on ma latarkę, fuck me. O, zadziałała, dobrze, brawo. Brawo, pokazałaś umiejętność, koleżanko. O, siema, a teraz dostaniesz w mordę. <laughs> Ja ją zblokowała, kur. Dobra. Pub goes the weasel. <laughs> Podziękuj mi. Mi się... Nie, Boże, nie mi. Może zaraz się zdobędziemy spokojnie, mi się nie śpieszy. Na hak, cyk. Na hak rzuciliśmy jej życia los. Na hok, na hok. O ty szmato. Nie, nie chcesz tego robić, koleżanko, mówię ci. Chcesz zginąć? Dobrze, gin. Dobra, zaraz ją szybko wieszamy ją, żeby... Dobra, latarka, nie powiem. Jesteś boginią. <laughs> Boże. To są 15 rangi już w miarę, więc to kur nie powinno być takie tempo, jakie jest. Przepraszam, jak ktoś kur tutaj wejdzie na kanał i jest Polakiem, ale no po prostu pajacerka jest odwalana ostra. Powiem tak. Okej, gdzie mamy ostatniego surwa? Gdzieś blisko, ponieważ barbecue nam nie pokazuje. Tutaj kur pewnie, bo kręcony gen jest ostro.
Jak Lodalgida.
Po prostu jesteś kręcony jak lody w Algidzie, gościu. Okej, dobra. Czy on tutaj jeszcze został i zależy mu na skręceniu tego gena tak bardzo, że XD kappa śmieszne? Rozstawiliśmy dwa trapy. Chodźmy szukać tego właza, włazu, właza, włazu. Tylko zostały 4 geny, więc on może być dosłownie kur wszędzie. Teraz się zamieniam się w słuch. Ten perk od Ghostface, także dajcie mi chwilę to na zamilknienie, że tak powiem.
Déjà vu.
Nie. Co masz chat, czy co, że się cieszysz? O co chodzi? A nie, on odpalił trapa. Ja mam 0 ten radius teraz, kolejnego, nice. Zacnie. Tam nie ma, kurde, koleżanko tego. Siema. Że pobiegłaś na lewo. Or not. Bambuzlet, widzicie? Się ciągle wydaje, że ja słyszę włas w ogóle, to jest najlepsze, ale... Ona jest tak szybka, czy o co chodzi, kur? Jak ona zapieprza, lol.
Kowalski. Kowalski anal.
Kowalski raport. Chodź tu, koleżanko, proszę cię, kuro. Nie każ mi ciebie ganiać nie wiadomo ile.
No, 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 no.
A, tu jest włas. No dobra. Myśmy mieli 3 kile, ale disconnect poszedł, kurde, a już mam dosyć tej wiedźmy, naprawdę, pieprzyć to. Coś tam zrobiliśmy, 37 tysięcy za grę, okej. Punkt do rangi 1, 14 ranga, okej, zacnie, zacnie. No cóż. Także to było na tyle. Jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę.
Dislike'a.
Dislike'a oczywiście. A ja kończę, także trzymajcie się. Kolejny w naszej, że tak powiem, kolekcji killerów. Doktorek, o proszę. No, także trzymajcie się do następnego i pa pa!
Hurra!